Witajcie. Do mnie dotarły dwie kolejne paczuszki i są to oczywiście z AliExpress i są to oczywiście nasiona. I tak, jedne nasionka przyszły takie. Nie wiem, co to jest, nie były opisane. Posiejemy, zobaczymy. W drugiej paczuszce natomiast przyszły nasionka tak. To są miks narcyz. Zobaczymy. Ja myślałam, że narcyzy to tylko z cebulek, ale widocznie się pomyliłam. Tu jest nie wiem ile, może ze dwadzieścia nasionek i trzy nasionka. To jest tulipan. Taki fajny jakby z puszkiem na górze, na gó-, góry. Zobaczymy też, co z tego wy-, wy-, wyniknie. I oczywiście przygotowałam sobie doniczki, będziemy wspólnie je wysiewać. Ja za chwilę sobie pootwieram te paczuszki i będziemy wysiewać. I tak e, wyglądają nasionka narcyza. E, wyglądają zupełnie jak ziarnka pieprzu. E, wąchałam je, ale nie czuć pieprzem, więc będziemy tutaj e, wsadzać je. I tak zrobiłam sobie dziurki i chyba w te dziureczki sobie powkładam po jednym, dwa, później je przykryję. E, przykryję. Tu. One są bardzo, y, trochę są wilgotne jakby te ziarenka. Może nie aż tak bardzo, jak y, trochę przypominają. Y, tutaj dwa wrzucę, bo jakieś małe. Przypominają trochę jakby rodzynki. Może nie do końca, ale takie pomarszczone. I tu dwa wrzucę i zostawię tu trzy miejsca na, na tulipany. Tak natomiast wyglądają nasionka tulipanów. Wyglądają, trochę przypominają, tak jakby były skorupka na zewnątrz, a w środku jakby było puste. Nie wiem. Są bardzo leciutkie.
Coś takiego. I tutaj jeszcze zrobiłam właśnie raz, dwa, trzy, zostawiłam miejsca na tulipan. Tylko są trochę większe, głębsze. Yy, więc ja je sobie tu wcisnę. Będziemy wspólnie obserwować, co z tego wyjdzie. I zaraz przykryję, tutaj mam odrobinę ziemi. A tą drugą part, ten drugie, które nie wiem co to jest, posieję chyba tak, jak to można nazwać, rzutowo. Do drugiej doniczki też napiszę, że nie wiadomo co. Te ziarenka są takie lekko błyszczące. Nie wiem, co przypominają. I zaraz je posieję tutaj tak po prostu i, przy, i przysypię ziemią. Doniczki wcześniej przygotowałam sobie, posia-, po, zmoczyłam ziemię i teraz delikatnie przykryję i też delikatnie zwilżę y, spryskiwaczem albo y, no i zobaczymy, co nam z tego wyrośnie. Ale będą numer, jak nic nie wyrośnie z tego. Ale będziemy mieć przynajmniej, yy, będę miała przynajmniej satysfakcję, że spróbowałam i zrobiłam tak, jak należy. I tą doniczuszkę też tylko poprzykrywam delikatnie, dosłownie, żeby, yy, bo one już są w tych rowkach. Tu jakieś guziołka wyrzucę. O, ziemia jest wilgotna. Na dno około tam dwóch centymetrów wsypałam ziemi właśnie z hydrożelem, żeby tak bardziej od dołu trzymała wilgoć, a reszta to jest normalnie ziemia uniwersalna z, z, z worka. No i mamy przykryte. Kochani, trzymajcie kciuki, żeby cokolwiek wyrosło nam. Kolejne dwie doniczki. Tutaj jest w tej, zaraz zapiszę sobie, bo ja jak zwykle pamiętam dwa tygodnie, a później już zapominam. Tak samo było z petunią. No i mamy to. Tutaj jeszcze może odrobinę.
Więcej nie. Już nie będę tu przyklepywała, ona jest leciutka ta ziemia, a jak ma, jak mają wzejść, to wzejdą. Dobra. Jeszcze raz trzymajcie kciuki, żeby coś wzeszło. I pozdrawiam Was. Do, do usłyszenia. Cześć.